Dobrego antagonistę cechują dobre motywacje, prawda? Zapraszam Was na ranking nieprzyjaciół, których backstory może zawstydzić przygody głównych postaci. Zaczniemy od rodzeństwa z Kimetsu. Według mnie spośród dotychczas przedstawionych demonów, ta dwójka miała najbardziej chwytającą za serce historię. Pomimo że byli naszymi wrogami, siostra i brat byli razem. Na dobre i na złe. Uzupełniali się i wspierali, jako ludzie, jako ogry i jako potępieńcy. Scar z Full Metala może pochwalić się kolosalną przemianą i to dwukrotną. Po traumatycznych wydarzeniach, przez które stracił brata, Scar stał się mścicielem wyrzynającym alchemików. Ale jego podróż nie skończyła się na prostym backstory. Był to zaledwie początek drogi, która zaczęła się tragedią. Lucy na wstępie wydawała się dziką bestią, która uwolniła się z klatki i przy okazji rozerwała na strzępy personel zoo, w którym mieszkała. Gdy wyszło na jaw, że Dikloniuska nie urodziła się w niewoli i żyła wśród ludzi, postrzeganie jej osoby bardzo się u mnie zmieniło. Przestała być wtedy antagonistką. Na siódmym miejscu mamy matkę, przyjaciółkę, opiekunkę, zdrajczynię, kata i ofiarę. Po tym jak Emma i spółka odkryli, co robi Issabela, nie wierzyłem, że zobaczymy ją kiedykolwiek w dobrym świetle. A jednak motywacje mamy z Gracefield wybiegały daleko poza to, co dobre i złe. Od samego początku wiedziałem, że z Shigarakim jest coś nie tak. To, że gość nazywał jedną ze swoich dłoni tatą, zwiastowało, że kryje się za tym jakieś głębsze draństwo. I istotnie się kryło, wydarzenia z dzieciństwa Tenko śmiało można nazwać przerażającymi. Takiej jazdy nie oczekiwałem. Niemal przez całe anime Osama Ranking powtarzałem jedno pytanie. Kim jest postać po drugiej stronie lustra? Nie pytałem, czego chce, ani jak się znalazła po drugiej stronie. Ranking Królów to na dobrą sprawę nie historia o Bojim, tylko opowieść o starej przyjaciółce, która stała się potworem. Początkowa narracja Blood Plus sugerowała, że serial będzie się skupiał na unicestwianiu potworów. Materializacja rozumnego wroga mogła zaskoczyć, ale to przyczyny, dla których Diva uczyniła tyle zła, wbiły mnie w fotel. Choć nie tłumaczą one podłości, które uczyniła. Ich nie da się usprawiedliwić.
Patrzcie, kolejny już raz wspominam o Askeladzie. Pirat nigdy nie był wylewny i jego przeszłość była nam serwowana przez cały pierwszy sezon w oszczędnych dawkach. Gdy w końcu wyszło, kim jest ten człowiek, każdy wiedział, że wydarzy się coś wielkiego. I wydarzyło. Umarł król? Niech żyje król. Gdybym poprosił fanów Fruits Basket o opisanie całego zła świata w jednym słowie, odpowiedź brzmiałaby Akito. Brzmiałaby ona tak pod warunkiem, że nie przerobili oni opowieści do końca. Historia głównego złoczyńcy Furuby to sztos. To tragedia, która całkowicie zmienia podejście do antagonisty. Miejsce pierwsze i nie będę silił się na oryginalność, Tobi. Możliwe, że się ze mną nie zgodzicie, ale dla mnie ta postać posiada naprawdę solidne motywacje, które zostały ujawnione w sposób, który kazał nam samym snuć teorię. I nie wzięły się one znikąd, ziarno nienawiści zostało zasiane dawno temu, potem wykiełkowało i oplotło i nas, i nieszczęśnika. Przyznaję zwycięstwo przeszłości Tobiego za jej mrok, tragizm i wyczucie, dzięki któremu nie popadła ona w śmieszność. Myślałem, czy nie dać do rankingu Nowaka z Chichikyu, lecz on, podobnie jak Griffith, nie miał gotowego backstory. Jego wątek rozgrywał się na naszych oczach. Tymczasem piszcie, jeśli znacie innych antagonistów z ciekawą historią. Do zobaczenia.